Czy wiesz, że Słońce stanowi aż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent masy całego Układu Słonecznego? To tak, jakbyś wziął wielką piłkę do koszykówki i otoczył ją dziesięcioma ziarenkami piasku. To Słońce, a te ziarenka to wszystkie planety razem wzięte. A to dopiero początek. Dziś zabiorę Cię w podróż po dziesięciu fascynujących faktach o naszym kosmicznym sąsiedztwie, o których mało kto wie. Zapnij pasy, startujemy. Pierwszy przystanek. Merkury. Ta planeta to mistrz skrajności. Jest najbliżej Słońca, więc w dzień temperatura sięga tam aż plus czterysta trzydzieści stopni Celsjusza, ale w nocy spada do minus sto osiemdziesiąt. To większa różnica niż między rozgrzanym piekarnikiem a najzimniejszym miejscem na Antarktydzie. Teraz lecimy na Wenus. I uwaga, bo robi się naprawdę gorąco. Mimo że nie jest najbliżej Słońca, to właśnie Wenus jest najgorętszą planetą w naszym układzie. Dlaczego? Jej supergęsta atmosfera działa jak gigantyczna szklarnia, zatrzymując ciepło. To taki efekt cieplarniany na sterydach. Następny w kolejce jest Mars. Czerwona planeta skrywa ślady dawnych rzek i jezior. Wyobrażasz sobie? Kiedyś mogła tam płynąć woda. Naukowcy są coraz bliżej odpowiedzi na pytanie, czy na Marsie kiedykolwiek istniało życie. Może kiedyś znajdziemy tam kosmiczne skamieniałości. A teraz przygotujcie się na spotkanie z prawdziwym gigantem, Jowiszem. Jest tak ogromny, że w jego wnętrzu zmieściłoby się ponad tysiąc trzysta planet wielkości Ziemi. To prawdziwy król Układu Słonecznego. Na Jowiszu dzieje się też coś niesamowitego. Słynna wielka czerwona plama to tak naprawdę potężna burza. Wiecie, jak długo trwa? Co najmniej trzysta pięćdziesiąt lat. To tak jakby jedna i ta sama chmura burzowa wisiała na niebie od czasów, gdy Isaac Newton odkrywał grawitację. Kolejny przystanek to Saturn. Wiadomo, ma piękne pierścienie, ale jest w nim coś jeszcze bardziej niezwykłego. Jego gęstość jest tak mała, że gdybyśmy znaleźli wystarczająco duży ocean, Saturn unosiłby się na jego powierzchni jak gigantyczna gumowa kaczka. A co powiesz na planetę, która kręci się na boku? To Uran. Jego oś obrotu jest tak bardzo przechylona, że wygląda, jakby toczył się przez kosmos. Jego bieguny znajdują się tam, gdzie u Ziemi czy innych planet jest równik. Najdalej od Słońca znajduje się Neptun, ale to właśnie tam wieją najszybsze wiatry w całym Układzie Słonecznym. Osiągają prędkość ponad dwa tysiące sto kilometrów na godzinę. To prawie dwa razy szybciej niż prędkość dźwięku na Ziemi. Pamiętacie Plutona?
Choć oficjalnie nie jest już planetą, wciąż nas fascynuje. Ma na swojej powierzchni ogromny lodowiec w kształcie serca, a jego krajobraz błyszczy od zamarzniętego metanu. To takie lodowe, romantyczne serce na krańcu Układu Słonecznego. I wreszcie nasz Układ Słoneczny wciąż się rozrasta. W naszych oczach. Astronomowie nieustannie odkrywają nowe obiekty, planetoidy, księżyce, a nawet szukają hipotetycznej dziewiątej planety daleko za Neptunem. To dowód, że kosmos wciąż ma przed nami mnóstwo tajemnic do odkrycia. Jeśli te kosmiczne ciekawostki rozbudziły Twoją wyobraźnię, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasub.